Hej, tutaj MrNiqraz i jest ze mną.
Jarusiak.
Tak, i witamy was w Minecrafcie na Warpacku. I dzisiaj, ponieważ moby są na serwerze wyłączone, to postanowiliśmy, że będziemy atakować bazę. No to tak, Jarek, zostaw beton. Mamy, mamy power armor i mamy zapasowy set.
<laughs>
Mam nadzieję, że Jarek też ma. I jeszcze małe zabawki. Jarek, zostaw beton! Nie baw się betonem, chodź.
Czemu?
Idziemy na górę. Jarek.
Beton.
<laughs> Zostaw beton. Będziesz jadł beton?
<laughs> Jarek nie! Jarek zostaw beton.
Dobra, i tak, tutaj właśnie mamy takie niespodzianki. To jest... Ja zostawiłem nazwę, Jarek, Jarek go nazwał Ho- Hoktor.
Hektor? O, o, nie, hej, to jest Hektor, jak ten pies.
Dobra, nieważne. <laughs> Chodź. I teraz tak, uważaj, żeby...
Chodź, Hektorze. On mu się wyłączył, oczka mu się nie świecą.
Co?
A nie, on był tyłem.
Działa. Chodź, chodź.
Ja, ja jestem pierwszy.
Jak my... Co? Co to było? Ej, stój, stój! Żeby on nie wpadł, żeby on nie wpadł do dziury.
Pierwszy.
Do tego.
Nie wpadnie.
Chodź tu. Chodź, chodź tu. Dobra.
Aram zam zam, aram zam zam.
Teraz tak. Dobra, idź naokoło. Właśnie tam mam waypointa koło takiej bazy. Dość blisko jest. Nie, nie wprowadź go.
Jakie ładne góry!
Chodź. Tak, i właśnie na tych górach tam jest taka niespodzianka. Ona jest o tam, tam, tam.
Także ładna mamy dzisiaj. Jakie drzewa!
Zakładaj power armor. Chociaż nie, chyba się ciężko w nim chodzi. Czekaj, jetpack mi nie działa. Dobra, nieważne. Aha, bo chyba jesteśmy...
Mi też nie, ja tylko, ja tylko jumpię.
Czekaj. Działa bez butów i bez wszystkiego. Dobra, jesteśmy zbyt ciężcy w zbroi.
Jesteśmy zgubieni.
Czekaj, gdzie mój robić? Dobra, jest. No chodź, idziemy, idziemy.
Dobra, no to, no to lecimy bez.
Nie trzyma, nie trzymaj łapki w łapce, bo wiesz, bo ci laguje trochę. Chodź, chodź, chodź za mną, chodź za mną.
Nie trzymaj łapki w łapce. Gdzie ty jesteś?
Chodź, o, za tobą. No tu, obróć się. No, na drzewie.
Aha! Ja, aha!
Załóż, załóż ten, załóż, bo będziesz dostawał obrażenia, jak upadniesz. Chodź, żebyś nie umarł.
Aram zam zam.
Chodź. A właśnie, sprawiliśmy sobie jetpacki jeszcze. I praktycznie wszystko sobie sprawiliśmy. Bo...
No, spadłem.
No. O właśnie tu jak spadasz, to jest taki fajny dźwięk, że ci absorbuje upadek.
Tak jakby, tak jakby sobie nogi łamał.
<laughs> Co? Chodź. Chodź, nie używaj tego teleporta, bo wie.
Zam.
Właśnie tutaj na serwerze są takie tajemnicze dziury i myślę, że serwer długo nie przeżyje, bo jak się wchodzi w te dziury, to się dziwne rzeczy dzieją.
O.
Dlatego je omijamy. Chodź, gdzie jesteś? Chodź.
Szerokim łukiem.
Chodź, dokładnie.
Ja proszę się tepnąć prosto przed siebie w jakąś najdalszy kraniec świata Minecrafta.
Nie, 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 bo to robi źle na Minecrafta i ci crashuje. <laughs> Ej, nie mogę wejść.
Chodź.
Połam połamałem sobie buty.
<laughs> Co?
A gdzie jest mój... Hektor, myślałem, że mi uciekł.
Chodź, chodź, one idą, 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 idź. One przyjdą same. Musiał, musiałbyś je obudować.
Mm.
Czekaj.
No znowu sobie buty złamałem.
No idź! Jarek, mój robi, robit już ogarnia.
Gdzie ty jest?
No na drzewo wejdź i będę na drzewie. Co ty? Dobra, idź przed siebie, przed siebie. Wow, spadłem, chodź.
Eee, zem, zem, zem. Przepraszam.
<laughs> Tu wchodź. O, już, już widzę ten lasek.
Tu wchodzę.
Widzisz mnie?
Tak, oczywiście. O, o, oczywiście.
Dobra. Ortodonta?
Przepraszam, muszę się...
Co ty robisz? Zdjął hełm i jakieś dziwne dźwięki wyda.
Musiałem dolecieć. <gasps> Założyłem łapkę.
No, wolniej z nią chodzisz, nie? Nie, gorzej ci sprintować, więc więcej ci energii zużywa.
Really? To tu się da sprintować?
Co? To nie jest jeden, dwa, pięć czy coś.
Wow!
Gdzie jesteś?
Gdzie, gdzie, gdzie ty jesteś?
O, chodź, chodź, chodź. Tu, obok.
Mmm, jestem ślepym.
Za tobą. Tu, patrz, tu, tu, stój, stój, za tobą jestem. Ej, te robity się tepają. No nie bij mnie.
Owca. To wszystko owca.
Wracaj, Jarek, wracaj.
A gdzie ty jesteś? Aha, ja laga miałem, okej.
Widzisz mnie, czy nie?
Okay. Ale fajny dźwięk, taki brz, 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 brz.
Widzisz mnie, czy nie?
Tak, nie.
No, Jarek.
Nie widzę.
Jest tu, stój! Widza, widziałem twojego robita. Stój, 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 zawróć.
Poczekaj.
Czekaj, widzę twojego Hektora.
Mogę świntuszka zranić?
Jesteś gdzieś koło Hektora?
I no tu jest sektor.
Gdzie?
Mogę cię uderzyć?
Jarek, ty masz laga.
What?
Co jest? Zniszcz to! Ty jesteś niewidzialny?
Co?
Zniszczyła się trawa sama z siebie i wypadła.
Co? Jak się mogła sama trawa zniszczyć?
Czy ty jesteś niewidzialny?
Co? Przystoję koło ciebie. Nie skacz.
Co? Dobra, słuchajcie. Jesteśmy... Serwer się zrestartował. Źle idziesz, zawróć. Zawróć. Na następnym skrzyżowaniu. Zawróć, tak auto. Zawróć.
Na następnym skrzyżowaniu skręć w prawo.
Jarek, widzę pole siłowe, chodź.
Tam jesteś decybel.
Co? Dobra, więc tak. Po pierwsze... Chodź, chodź, chodź. Po pierwsze nie próbuj przechodzić przez to pole na shifcie, bo cię zabiję od razu. I teraz tak. Testujemy, czy się je da jakoś... Okej, zły pomysł. Zniszczyć. Zły pomysł. Mam pomysł. Co? Spróbuj się przez nie, spróbuj się przetepać przez nie.
Przepraszam.
Tym portalem.
Się wystraszyłem!
Chodź, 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 bo tu są liście w jednym miejscu. O tu, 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 patrz. Nie, dobra, stój, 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 rozładujesz sobie baterię, nie?
Wytyfy.
Pa, dobra, słuchaj.
Co, co, co się stało?
Dobra, wyłączył, nie wiem, co to było.
<laughs> To się wytnie.
Dobra, ci. Dobra.
O fuck it.
Dobra, słuchajcie. Jesteśmy, nie wiem, co się stało. Chodź.
Poczekaj.
Chodź, chodź, chodź. Co zrobiłeś?
Udało, udało się, poczekaj.
Przeszedłeś?
Teraz, teraz jesteśmy nad. Mamy przewagę tą wysokości.
Nie, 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 nie. Patrz, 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 patrz. Chodź tu do mnie, chodź. Patrz.
Wow.
Mogłeś się tu wspiąć, patrz. Zniszczę to i szybko przechodzimy na drugą stronę. Szybko, chodź.
Czym to, czym to zniszczysz?
Patrz, patrz. Przechodź. Kurczę! Fuck, twój Hektor. Jakie szybkie, nie zdąży... Dobra, słuchaj, on przeży... Dobra, przeżyje, przeżyje. Jesteś tam?
Nie. A jak one wpadły mnie?
No bo one są szybkie. Chodź, chodź, chodź. Tu jeszcze tak możemy zrobić, chodź.
Poczekaj.
Szybko. Stój tu, stój tu, na tym stój. Stój na tym, czekaj. Na tym, na tym co ja.
Na tych liściach?
<gasps> Co? Zamieniło się, to stój tu. Tu, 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 tu. O tu. Fuck, nie da się wejść, co jest? Czemu się wejść tam nie da? Dobra, nieważne, chodź tu. Gdzieś tu musi się jakoś dać wejść. Tędy? Dobra, chyba że zrobimy plan awaryjny. Ale jeszcze spróbuję. Było, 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 tu, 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 Jarek.
Hmm?
Stój tu. Chodź do mnie. Tutaj. Tu gdzie ja, po drugiej stronie drzewa, po drugiej stronie drzewa, widzisz mnie?
Gdzie?
Tu. Dobrze idziesz, dobrze, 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 tu.
Eee?
Stój tu, stój tu. I patrz, pyk.
Hmm?
Jestem. Stań teraz tu, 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 tu. Nade mną.
Mhm.
Stój i trzymaj shift.
Mm.
No nie.
No.
Super. To teraz ja jestem... To czekaj. Jak to zrobiłeś?
LOL! Przelatuję przez to.
What? Nie gad. Weź, bo mnie zabijesz. Czekaj, słuchaj. Zrobimy plan awaryjny. Spróbuję zobaczyć, gdzie jest pole. Ty tam poczekaj, okej? Okej?
No dobra.
Tu są działa.
Mogę je zastrzelić?
One do... Czekaj, może ja spróbuję. One do mnie będą strzelać. To ty... Czekaj, dobry pomysł, zniszczmy to. O dobra, kabla już nie mają. Okej. Czekaj, spróbuję, czy się je da zniszczyć. One nie mają kabla, to zaraz się wyczerpią. Dobra, to ja schodzę na dół.
On tutaj w ogóle zabiera H P, jak tak strzelam w nie?
Nie wiem. Dobra. Czekaj. Tu jest... Tu jest Matrix, a my żyjemy. Dobra, nie wiem, jak się to stało. Teraz tak, tu jest generator. Tu są generatory. Strzelają! Czekaj, czekaj. Tu było coś takiego. Jarek, chyba mam. Mogę niszczyć.
Jarek?
Aha.
Jestem, jestem w pułapce.
<gasps> Wyrzuciłem sobie łapkę!
Gdzie?
No, do środka, ale dobra, już ją mam.
Jarek, coś tu jest... Coś utknąłem, Jarek. Chociaż nie, nie utknąłem, czekaj. Wyjdę, ja stąd wyjdę.
Zniszczyłem baterię słoneczną.
Ech. Dobra, wyszedłem, okej. Aha, nie to.
I am your father.
Trzeba to zniszczyć, bo ty tu nie wejdziesz inaczej.
Ej, on się strasznie grzeje, ten chłopak.
No powiedziałem ci właśnie, że ci się... Jest! Jest! Tu idzie. Jarek, zaraz cię uwolnię, czekaj. Zaraz będziesz mógł wejść. No nie, no to przelatuję przez to, co jest. Już zaraz będę, czekaj. Jestem!
Oj.
Czekaj, sprawdzę. <gasps> Jarek, jesteśmy bogaci.
Znowu?
A, tego nie mogę zebrać. Jarek, jesteśmy bogaci. Jarek, zniknęło pole.
Zabiłem się. <gasps> Strzelają!
Uciekaj, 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 schowaj się gdzieś. Czekaj, muszę teraz stąd wyjść.
Zniszczę je. Niszczę was. Ej, to im H P zabiera, rzeczywiście.
Zabieraj im, jakie bijesz? Ej, jak ja stąd wyjdę?
Tak.
O, dobra.
Tymi, tymi, tymi shurikenami. Przecież to wszystkim im zabiera.
O! Dobra, słuchaj. Czekaj, ja bym to odłożył do Robita. Czekaj, to też mogę za... Jarek, możemy zabierać itemy z kuboida.
Lol.
Redwood. Tym, y, kluczem. Masz klucz?
No.
Deszcz pada.
Chyba. A, to jest, to jest gasi.
Jarek, deszcz. Chodź szybko gdzieś. Co jest gasi?
Jest! Jeszcze, jeszcze trzy działka.
Ja...
I tak, co z tego, że do mnie nie strzelają? Tak.
Jarek, gdzie jesteś?
Przy tych działkach.
One się wyczerpały, zostaw je, można je zebrać.
O! Amunicja!
Jaka amunicja?
To ja już dwa rozwaliłem. Trzy.
Zostaw, zostaw, możemy je zebrać. Poczekaj, trzeba na nie wejść.
Dobra, to ja porozwalam coś innego.
Patrz. Kluczem, patrz. Jarek, patrz. Pyk. Nie, nie działa. Amunicja jest w środku. Nie możemy wyjmować.
No mówię ci.
Dobra, nie, nie zniszczymy ich jednak.
Ops. Ej, wow, byłeś u środku?
Wow, chodź, wychodź, właśnie to zniszczyłem, żebyś mógł wejść.
A co to jest za wajcha?
Nie, nie rusz, chociaż, no nie wiem, może coś wyłączysz. Czekaj, jeszcze tu zniszczę generatory, żeby się coś nie odnowiło. Pyk. Robita swojego <laughs> zabiłem prawie. Dobra. Pyk. Dobra, do widzenia. Jarek, jesteś? Nie możemy tego zbierać.
Tak, chyba.
Tego też nie możemy zbierać. Jarek, wyjdź stamtąd. Jesteś?
No, już wychodzę. Achievement geta.
Yy, tym, jet, jetpackiem, jetpackiem. A dobra, dobra, okej.
Czekaj, czekaj, jestem, odsuń się.
Wyszedłeś już. Chodź.
Chodź, chodź, chodź.
Ku...
Chodź, chodź, chodź. No chodź. Teraz tak, tutaj jest coś. Jarek, tu jest coś.
Co tu jest?
No patrz.
Mogę tu wejść?
Uuu, magic, jak to się...
W T F?
Ej, jak stąd wyjdę? Aha, dobra. Ej, jak wyjdziemy?
I... Fuck.
<laughs> Co?
Ej, czekaj. W T F? Wyszedłem.
Ej.
Co, co się stało?
Ale ja nie wyjdę.
Trololo, wychodź.
Może czekaj.
Co ty zrobiłeś?
Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź, chodź tu i odejdź. No chodź. Chodź tu i odejdź. Jarek, wejdź żeż tu.
System, system mi się zbagował?
Aha, no spoko.
Ja ginę.
No wejdź tu, Jarek.
Ej, nie zbagowałem się.
To tepaj się.
Wow.
No chodź tu.
Ale faza.
Gdzieżeś z las? Chodź.
O stary.
To ja będę penetrował to pomieszczenie bez ciebie.
Jestem przy wiatrakach.
Dobra, coś może być w skrzyniach. Super, bardzo dużo itemów. Po co ten koleś stawiał pole siłowe, skoro nic... No nic nie ma. Jarek, chodź tutaj.
Ja.
Jesteś przy wiatrakach, to zejdź tutaj na dół.
Ja.
To czekam.
Ja.
Dobra, koleś ro... Coś się dzieje.
Jestem w jakiejś toksycznej wodzie.
Jarek, jest dziura. Jarek, jest przejście.
Gdzie?
Chodź szybko, wejdziesz tam ze mną.
Bo ja nie... Bo, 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 bo.
Na środek chodź.
Ja nie wiem w ogóle, ja nie wiem w ogóle gdzie, gdzie, gdzie ty jesteś, bo ja cię szukam, a nie mogę się znaleźć.
No, no w tej wiosce, chodź na środek tej wioski.
Jestem przy, przy tej wodzie. Przy tym, jestem tam, gdzie, tam, gdzie są amunicje.
W której wodzie? Jestem tu, jestem tu na dole.
Pistoletami.
O siema, chodź, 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 chodź.
Ech.
Chodź tu do mnie. No chodź szybko.
A teraz chodź tu do mnie, patrzę się.
Bo typek się może zalogować w każdej chwili. Skąd wiesz, że nie ma jakiegoś power armora?
Swabadnie patrzy mnie.
Wiesz.
Ja mam takie lagusy stare, że ja, że ja, że ja, że ja widzę trzy F P S-owe klatki.
Ej, to można zbierać? Nie można. Tutaj jest dziura.
Elder Scroll pięć! No, przepraszam, schizę mam.
Jarek, tu jest dziura. <gasps> Jarek, czy robicy potrafią schodzić?
Zabiłeś się?
Nie potrafią. A. Nie, nie używaj, przełącz sobie tą łapkę, żebyś się nie tepał.
Przepraszam, to moja wina.
Wow, można się ładować, ale to nie jest do niczego podłączone.
Mogę czy... Mogę rozwalić?
<gasps> On ma tu... Jarek, trzeba hasło, patrz. Jarek, trzeba hasło, do tego.
Gdzie?
Zgadujemy hasło?
Y, N, T, czekaj.
jeden, dwa, trzy, nie działa. Możemy to rozładować. Ej, zszedł tu mój robit, patrz.
N, R, S, R, O.
Siema. Odłożę do niego itemy.
Dobra, resztę sobie zostawię, może się przydać.
Ej, zorientowałeś się, y, że ktoś sobie może dać po prostu hasło invalid, a ktoś będzie mu pisał invalid, on nie będzie wiedział, że, że to jest, to jest hasło?
Cztery. Nie działa. Nie działa. jeden, dwa, trzy, cztery.
<laughs> Nie.
jeden, dwa, trzy, cztery miał hasło! Co? Ale nie można przeciągać jeden, dwa, trzy, cztery.
Co sobie jaja robisz? Rzeczywiście.
Czekaj, można zabrać baterię, już nie zadziała mu.
Kaftan bezpieczeństwa.
Ej, ale po co nam tyle tych? Potrzebny nam wind.
Edit password.
Wy, zabierz baterię. Tu też działa?
Jakie baterie?
Też działa! Wow, Jarek! Czekaj.
Jesteśmy bogaci.
Ja to odłożę, ja to odłożę. Co ja tu mam? To jest moje. Nie, dobra, wyrzucam to, bo to nam niepotrzebne. Co zrobiłeś?
Coś wysadziłem.
Jarek, mam best item. <gasps> Jarek! Jak mogłeś? <gasps> Co ja zrobiłem?
<laughs> Co?
Nie ten guzik. Trzeba to zniszczyć.
A co to robiło ta wielka pięcioręka maszyna?
Która? To był... To był...
Hektorze!
Spokojnie. Tu jeszcze są itemy, patrz!
Jak to lata fajnie.
Trzeba to zebrać. Czekaj, my to możemy kluczem? Nie, nie możemy.
Oblepię to.
Jarek, jest opcja, że ja skoczę szybko po...
O stary.
Mogę skoczyć szybko po granaty. <gasps> Jest! Działa!
Pa, ej, patrz, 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 patrz.
Patrz, co ten typ tu miał!
Ej, pan C I A robi?
Widzisz to? To jest ten, dogenerowana Ania antymaterii.
Co to jest?
Nie można tego zbierać. Nie. Ale można to zniszczyć. Wypada! Zniszcz to.
Całe?
Całe. Potrzebne nam to. Zrobimy sobie generator antymaterii.
Jak się robi generator antymaterii?
No tak jak tutaj.
Przypomnę, przypomnę. O lol, ej, ale to mi się nie zbiera.
Zbiera, zbiera. Tylko uważaj, żebyśmy mogli wyjść. Nie niszcz przy wyjściu, nie?
To się postawi stone'a.
Nie da się.
Jak się nie da.
No jest kuboid.
Aha, przecież.
Dobra, Robit, czy ty przeżyjesz tutaj, czy ja cię zabiję zaraz? Eee, przeżyjesz, jeszcze masz osiemset kilodżuli.
<laughs> Jak to zabrzmiało.
To jest dobre.
Ej, bo mi się już yy, ekwipunek, już mi się ciężar maksymalizował.
Yy, odłóż do Robita.
A ram zam zam.
Czekaj, to jest najważniejsze. Wypadło! Particle Accelerator, ja to wkładam do Robita.
Ja też to kiedyś wkładałem.
Czekaj, jeszcze to, no co? Jeszcze to, to, to sobie zostawię. To wezmę, to zostawię. Czekaj, jeszcze antimatter odłożę. Chociaż nie.
Ale jak, czekaj, jak, jak się generuje? Jak?
Wkładasz particle do akceleratora jakiś item, który jest stabilny dość i, yy, i, i włączasz.
Kończy mi się energia.
Jak ci się kończy, to pobiegaj, bo masz generator. Co? Ty nie mogła ci się skończyć od takiego strzelania na tej baterii. Yy, jak biegasz, to ci się... to ci się generuje energia. Bo ci montowałem to do generowania. Tylko nie strzelaj do mnie, człowieku!
<laughs> Jakbym ci trafił to.
To nie wiem, co by się stało, lepiej nie sprawdzać. Dobra, pozbierałeś wszystko?
Mhm.
Jak biegasz, to ci się powinna generować. Okej, no to wychodzimy. Ta. Wy, wychodzimy tak.
<laughs> O czego?
Co? Aha, nie, nie trzymaj łapki, dobra.
Mam... Przepraszam?
Chodź, chodź. A, no tak, przecież też można. Można otwierać, ale chyba tam nic nie ma.
Ale co z moimi...
One, one wyjdą. Albo, albo nie wyjdą i będziemy im, im musieli drogę zrobić.
Fuck.
Zróbmy im drogę, chodź. Odejdź, odejdź stąd.
Z antymaterii.
Ta, jednak nie wyjdą. Odejdź.
To może bakniemy je do szkoły. O fuck it!
To wiesz co, to zaraz. Odłóżmy item.
Help me!
Nie, Jarek, nie. Tepaj się. Czekaj, stój.
A nie mogę!
Stój, wypuszczę cię zaraz.
Trzy serduszka!
Nie mogę. Wyjdź.
O, wyszedłem!
Wyszedłeś? Tam coś jest! To było podpięte do tego, tam są itemy. Poczekaj.
Spamowałem tym, stary. Spamowałem teleportem i się wydostałem.
Czekaj. Cztery. Bacona mieliśmy, nie zauważyłeś? I robity dwa.
To mieliśmy?
Bacona i robity. I antimatter jeden gram. Tylko co ja z tym zrobię?
O stary, tu są kable!
Matter cannon. Atomic Core.
O, antymateria!
Beacon. Gdzie?
Cztery!
Gdzie?
Wata cukrowa!
Co? Chodź tu z powrotem. O nie, nie da się zniszczyć. Dobra. To idziemy tam. Ta, tylko żebyśmy jeszcze nie przeszli czasami. Jarek, musimy tam przejść. Czekaj, spróbuję tak.
Gdzie ty w ogóle?
No tam, w tej dziurze. Schodzisz tam?
Ja jestem przy tym domku, co była lawa.
Widzę cię, widzę cię, widzę cię. Poczekaj, wyjdę do ciebie.
Aha, fajnie, że chciałem puścić bombę, a sobie znowu teleportem zaspamowałem.
Chodź, chodź. Jestem tu w tym domku.
Nienawidzę tej rączki.
No powiedziałem ci, żebyś teleportu nie używał. Jestem w tym domku. O, widzę cię, chodź, zejdź na dół. Zejdź na dół.
Gdzie jesteś?
Z pod tobą, zejdź. Tu, chodź.
Chodź, chodź. Tylko nie strzelaj tym do mnie, człowieku.
A,
Chodź, chodź.
Ej, na R anuluję? Czy jak?
Co? Nie ruszaj, nie ruszaj tego, chodź. Nie ruszaj tych ustawień klawiszowych, ja sobie kiedyś zepsułem i... Czekaj, tu są jeszcze bloki złota.
Też sobie kiedyś zepsułem.
Aha, nie da się ich zniszczyć, tylko Robita uszkodziłem. Chodź!
Bloki złoto.
Chodź, musimy tam się dostać, zaraz ci powiem gdzie. Tak już nic nie zbieraj.
Czyli, uz czyli uznajmy to za podbite, tak?
Jeszcze nie. Jeszcze magazyn został, zobacz.
To...
A robić się tepa!
To opro... To opróżniaj go.
Tylko jest problem. Yy, nie da się wejść do magazynu.
Fuck.
Elite Energy Cube to był! Nie da się ich zbierać, a da się je niszczyć? Zejdź tu na dół, Jarek. Pyk! Nie da się. Jeszcze próba jedna. Zniszczy... Ta. Już ich nie odzyskamy.
Ej, czekaj, czekaj, kubo, kuboidy są, no nie?
Schodzisz tu na dół? Schodzisz na dół?
No już schodzę. Kuboidy są, no nie?
Tak.
Ale to flagę też mi zablokuje, jak będę chciał postawić.
What?
Karabiny słyszę.
O matko, Jarek.
Karabiny, karabiny.
Czekaj, zabiorę im. Nie, nie zabiorę.
Fleszysz?
Są tutaj, koło mnie karabiny.
Ej, przepraszam pana.
Są tu. Dobra, zninjuję ich.
Osta.
Dobra, nie żyją. Jarek, mam magazyn. Chodzisz tu do mnie?
A ja nie wiem, gdzie to jest do końca.
Na dole.
No na, na dole to łatwo powiedzieć.
Zszedłem tam, do gdzie schodziliśmy przed chwilą.
Gdzie to jest?
Mam wyjść? Nie wyjdę teraz już, bo jestem w tym, w stołnie.
Też kiedyś byłem w stone.